Cześć, witajcie na kanale ScrapKate. Mam na imię Kasia i na kanale ScrapKate prezentuję Wam, czym jest scrapbooking, pokazuję projekty, pokazuję, co się dzieje w świecie scrapbookingu na daną chwilę. Także jeżeli jesteś nowy na moim kanale, nowa, to serdecznie zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, komentowania i do obejrzenia pozostałych moich filmów, a wszystkich powracających na kanał ScrapKate witam serdecznie po raz kolejny. Dzisiaj film z serii ScrapKate na niedzielę, który pojawia się co niedzielę o godzinie 19 i na dzisiejszym filmie pokażę Wam część nowości, która pojawiła się na rynku scrapbookowym w miesiącu lutym. Także serdecznie zapraszam. Seria ScrapKate na niedzielę to seria różnych filmów, raczej właśnie przeglądowych, poglądowych, instruktażowych, takich na zasadzie właśnie vlogi, pojawiają się prezentacje różnych moich zakupów, zamówień. No i teraz pojawi się nowa seria, która mam nadzieję przy współpracy z firmami będzie się fajnie rozwijała, czyli właśnie nowości na kanale, nowości na rynku scrapbookingowym, jeżeli chodzi o papiery. Oczywiście nie jestem w stanie Wam pokazać wszystkich firm. Te firmy, które wyraziły zgodę na współpracę, to po prostu dostarczają mi produkty, a ja Wam je z wielką przyjemnością będę prezentowała. Staram się nie opisywać jakoś, nie dawać tutaj wiele moich jakichś komentarzy, bo chciałabym, żeby to było takie prezentacje jakby moimi oczami, ale żeby Wam jakby pokazać, co się dzieje na rynku. Ja osobiście wiem, że nie wszystkie firmy jestem w stanie śledzić, więc mam nadzieję, że takie filmiki zbiorcze Wam się będą podobały. Serdecznie zapraszam do komentowania, dajcie znać, czy takie filmy faktycznie mają sens. Jest teraz tyle tych firm, że na pewno wiele kolekcji, zresztą sama widzę, ile mi kolekcji umyka. Także serdecznie Was zapraszam do komentowania i wyrażenia swojej opinii na temat takich filmów. I na koniec tego odcinka oczywiście pokażę Wam paczuszkę, taki mały giveaway, czyli taką paczuszkę, którą wyślę komuś z Was. Kto skomentuje oczywiście i wyrazi swoją opinię, wybiorę jedną osobę i prześlę jej część z tych papierów, ponieważ ja wszystkich, wiadomo, nie wykorzystam, a nie będą się u mnie tutaj marnowały, także serdecznie Was zapraszam, a ja się chętnie podzielę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o kolekcję, to na początku zaczniemy od ZoJu. To nie są wszystkie nowości, które ZoJu wydaje, bo ZoJu cały czas gdzieś tam wydaje teraz jakieś nowości, remake'i, także serdecznie Was zapraszam też do nich do sklepu. Ja mam tutaj najnowszą kolekcję Let's Celebrate, która właśnie wyszła w lutym. Część z Was już ją widziała na moim kanale i część z Was będzie miała z nią już pracowała, albo będzie pracowała, bo była częścią warsztatów online. Także będę prezentowała dużą kolekcję, jako że mała i 20 na 20 są takie same, mogą się tam różnić ewentualnie jakby dodatkami samymi, czyli tam okładką, ale generalnie kolekcja jest taka sama, więc żeby też nie przeciągać tego filmu w nieskończoność, to zaprezentuję Wam kolekcję Let's Celebrate, tutaj duży bloczek. Na okładce mamy arkusz z kwiatami, to jest bardzo uniwersalna kolekcja, więc to jest dużo właśnie kompozycji kwiatowych, dużo kwiatów. Tutaj napis taki love.
I tutaj ławeczka. To się wszystko będzie przewijało przez papiery. Także tutaj pierwszy arkusz, dużo jest, bardzo dużo warstw, z czego znane jest też ZoJu. No i tu mamy te latarenki wiszące na kompozycjach kwiatowych. Z tyłu tło, taki bardzo, powiedziałabym, brudny róż, albo bardziej taki różowy, szary. <laughs> Nie wiem, czy taki kolor istnieje, ale to jest taki, no taki bardzo nieoczywisty kolor. Tutaj mamy tło delikatne, też dużo warstw, kwiaty, spękania, duży kwiat tutaj w tle, delikatna zieleń, a na drugiej stronie mamy taki jakby nie gips, tylko taki mur jakby, nie, z czym to porównać? Z takim gipsem jakby można to porównać. Aga mówiła o tym na swojej prezentacji, z czym to się tam kojarzy. Generalnie taki mur po prostu. <laughs> Tutaj mamy tą dużą ławkę, też kwiaty, kompozycje ozdobne z lewej strony białymi takimi białe, białe kwiaty z klapaniami złotymi i z drugiej strony znowu wiele, wiele warstw, także są i skrypty, i damaska, i kwiaty, i chlapania, i znowu te kompozycje kwiatowe, i te obręcze takie duże, z czego znane jest ZoJu. Arkusz numer 4, taki bardzo oryginalny, który się już pojawiał we wcześniejszych kolekcjach z literkami różnymi, z których można ułożyć sobie słowa, albo po prostu randomowo je jakoś poukładać. I z drugiej strony arkusz z kwiatami. Tym razem są takie duże, bardzo duże kompozycje. Bardzo fajnie to wygląda. Arkusz numer 5 to mamy taki popękany jakby coś jak porcelana, z takich kawałków posklejane właśnie i te wszystkie kawałki to są kawałki poprzednich papierów, które widzieliście. A z drugiej strony mamy taki fiolet, to są jakieś drzwi takie drewniane i do tego znowu damaski i warstwy. Arkusz numer 5 to są takie heksagony, taki mocniejszy akcent w kolekcji, też bardzo oryginalny, bo nie widziałam wcześniej czegoś takiego. No i tutaj mamy podobny arkusz do poprzedniego, tam był taki jeden bladziutki, ale tu jest właśnie w szarości, jest jeszcze bledszy z tym przepięknym wielkim kwiatem, także bardzo fajne na tło. Dodatek, pierwszy dodatek z kolekcji to jest dodatek właśnie ten ślubny, do wycięcia wszystkie ślubne elementy, które mogą posłużyć Wam na prace ślubne. Dodatkowo są jeszcze dodatki z takie bardziej komunijno-urodzinowe. I to jest w takim bloczku, tu mamy napisy różne po polsku, trzy różne zestawy napisów na różne uroczystości z tyłu po angielsku. Mamy te numery pod kartki na jakieś jubileusze. Można sobie wyciąć te gotowe albo wstawić swoje. Mamy oczywiście napisy po polsku i po angielsku w ramach i tutaj bardzo ładna czcionka z tymi serduszkami. No i dodatki dwustronne urodzinowe i dodatek komunijny.
To jest to. Dodatkowo są jeszcze kwiaty. Tutaj mam akurat po jednym arkuszu, ale one są po dwa. Tu jest 12 wszystkich, czyli 6 różnych po dwie sztuki. I tu są kwiaty, które są właśnie do kolekcji, też są dwustronne. Do tej kolekcji idealnie pasują w zasadzie wszystkie, ale możecie też używać oczywiście do innych. One są te, już pamiętamy z innych wcześniejszych kolekcji. Także wszystkie gdzieś tu się przewijają w tej kolekcji Let's Celebrate, także myślę, że jak będziecie chcieli zrobić album, to dużo z nich możecie użyć do albumu. No i oczywiście mamy też kolekcję małą i kolekcję 20 na 20, której akurat nie mam przy sobie, ale to też znajdziecie w sklepie. Oczywiście wszystkie informacje odnośnie firm, które teraz prezentuję, znajdziecie w opisie pod filmem. Będą tam linki do sklepów i do tych konkretnych kolekcji. Kolekcja, którą Wam teraz zaprezentuję, to kolekcja firmy Scrap and Me, kolekcja Celebrations Blue dwójka, bo jedynka była w zeszłym roku chyba, czy jeszcze wcześniej. Słuchajcie, tu też jest bardzo ładna kolekcja z bardzo fajnymi dodatkami. Generalnie firma Scrap and You właśnie tak raczej ma papiery bazowe i potem arkusze z dodatkami, więc przyjrzyjmy się tutaj tym papierom. Z tyłu na okładce mamy ramki, napisy, oczywiście na pierwszą komunię. Dziękuję, tu po angielsku raczej są te pojedyncze. I tutaj mamy piękny, błękitny kolor z kwieciem, <laughs> że tak powiem. Z tyłu kratka błękitno-niebieska. Bardzo ładne połączenie tych kolorów, zobaczcie. Taka ładna żółć. Ja nie jestem najlepsza, że tak powiem, w takich określaniu kolorystyki, wiecie, nazwy kwiatów i tak dalej. Po prostu chcę Wam to zaprezentować, żeby Wam było łatwiej później zdecydować, czy będziecie do jakiegoś projektu potrzebowali. Z tyłu znowu taki błękitny pattern z takim jakby płotem, takim, wiecie, drucianym. Potem mamy 4 arkusze 15 na 15 z wiankami i z tyłu bardzo ładna koronka delikatna. Kolejny arkusz, te same kwiaty, kompozycje dwie, troszkę ciemniejszy papier, taki beżowy i z tyłu delikatne kropeczki, maleńkie, błękitne na takim lekko zgaszonej bieli. Kolejny papier to jest numer 9, a to jest chyba strona, o, strona numer 9, bo to nie są arkusze numerowane, tylko strony. Połączenie wcześniejszych papierów, czyli tego właśnie płotu i tych kwiatów. I na 10 bardzo ładny pattern na takim ciemniejszym błękicie. Śliczne, drobniutkie kwiatuszki na tym właśnie brudniejszym żółtym. Pięknie to się prezentuje. To będzie piękny papier na wielkanocne prace. I z tyłu ta sama koronka, ale już w takich kolorach właśnie biało-żółtych.
I teraz mamy dodatki. Tutaj mamy dodatki z kwiatami i kompozycjami, które są używane w kolekcji. To jest jedną stronę, także wycinacie i kompozycję. Tu mamy mnóstwo takich drobniutkich kwiatuszków niebieskich. Nie wiem, czy to widać, ale słuchajcie, kolory są tak intensywne i tutaj to połączenie tych kolorów jest tak intensywne, że aż wydaje się, żeby to wszystko błyszczało na tej stronie. Także bardzo fajne. Kolejny element z dodatkami to są winogrona, gdzie macie tutaj mnóstwo winogron i jeszcze taki źdźbełek też pod komunię. No i tu mamy arkusz ewidentnie pod komunię, czyli grafiki różne, które możecie wkomponować w kolekcję. Także dodatki, tutaj te dwie to raczej komunijne, natomiast te wszystkie kwiaty przepiękne, plus cała kolekcja bardzo uniwersalna, bardzo się ładnie będzie prezentowało w uniwersalnych projektach. Kolejne papiery to firma Craft and You Design. Papiery to są dwie w zasadzie takie, taka jedna kolekcja i dwie połówki. <laughs> Za chwileczkę zaprezentuję dokładnie każdą po kolei. Na początek kolekcje, które na pewno teraz przypadną Wam do gustu podczas wykonywania prac świątecznych. To są trzy takie dwustronne arkusze w bardzo fajnych kolorach, z bardzo fajnymi grafikami. Tu mamy pierwszy arkusz Springtime 1, mamy kwiaty, liście, gniazda i z drugiej strony dwa jakby paterny, krateczka i taka gruba krata gęsta. Drugi jest z elementami już króliczymi, jajkowymi i z dużymi tymi kurczaczkami. Natomiast tył mamy pomarańczowy, dokładnie ten sam pattern, ale pomarańczowe kolory. Tutaj mamy kółka, które możecie wycinać z różnymi akcentami świątecznymi i nie tylko. I z tyłu błękit, dokładnie ten same grafiki. I dodatkowo mamy jeszcze tutaj Happy Easter. To jest, mamy Springtime, to były te trzy arkusze. Teraz mamy Happy Easter 2, 2, a nie wiem, czy mam jeden Happy Easter 1, chyba nie mam Happy Eastera jednego. Ale jeżeli jest, to Wam wrzucę tu w komentarz, znaczy w komentarz, zdjęcie Wam pokażę. Także Happy Easter dwójeczka, to mamy tutaj kwiaty, tak, bo to są wszystko springtime. Kwiaty już takie właśnie bardzo, bardziej chyba wiosenne mi się kojarzą. A z drugiej strony pusto, czyli tylko do wycięcia elementy. I tu Happy Easter dwójka, gdzie są jeszcze króliczki, wianuszki i kolejne jajeczka, baranki. Więc idealne podświąteczne projekty. I do tego są jeszcze, słuchajcie, papiery pastelowe 1, 2, 3 i 4 i 5. O, proszę bardzo. Mamy tutaj taki mocny, intensywny żółty błękit. Tu jest taki kolor bardziej łososiowy. Tutaj róż, jaśniejsza zieleń i ciemniejsza zieleń. Pięknie się komponują z tymi wszystkimi, słuchajcie, grafikami. Także serdecznie zapraszam do sklepu Craft and You, jak potrzebujecie właśnie coś na świątecznego. Natomiast druga kolekcja To kolekcja Lovely Day. W tej kolekcji mamy przewagę kolorów zielonych, błękitnych i bieli. Oczywiście jest mały bloczek, 24 arkusze, 4 z każdego rodzaju. Czyli tak wygląda. Generalnie tak samo jak duża kolekcja, także przyjrzyjmy się dużej kolekcji. Na okładce z tyłu tu są serduszka w ogóle. Kupę tych, jak się nazywają te kwiatuszki? Dobra, wpiszę w komentarz tutaj, <laughs> bo oczywiście znowu nie mogę sobie przypomnieć. Oczywiście kojarzą mi się z komunią bardzo te kwiatki. Teraz mamy arkusz pierwszy. Mnóstwo kwiatów, chyba nie zapominajek, mały wianuszek, wszystko na deskach. I z drugiej strony bardzo podobny arkusz, czyli podobny tutaj pattern, tylko tło nie ciemne, zielone, a jaśniutkie, to jest takie raczej no, beżowo-białe. Konwalie, o, zostały mi na końcu języka. I tu oczywiście mamy ten sam arkusz, bo są po dwa. Drugi arkusz, znowu mamy połączenie tych kwiatów, piękne kompozycje, bardzo delikatna koronka. I z drugiej strony deseczki. Arkusz numer 3, zieleń, duża taka rama z dużą kompozycją. Zieleń taka sama jak na okładce. I z drugiej strony znowu przepiękne, drobniutkie kwiatuszki na takim kolorze jak tutaj poprzednie, tym właśnie brudnym, takim szaro-białym. Śliczne niezapominajeczki. Arkusz numer 4, delikatne w koło kwiaty i z tyłu drobne kropeczki, ale takim niejednolitym kolorze. Ta zieleń to jest cały czas ta sama zieleń. Tutaj ten tło jest teraz także bardzo jednolita jest ta ujednolicona jest ta kolekcja. Piękne tutaj kompozycje. Oczywiście dużo warstw. Tutaj macie jakiś skrypt, tutaj jakieś koronki, także tutaj dużo warstw się tam dzieje. I na deseczkach te same kwiatuszki, tylko troszeczkę drobniejszy ten print jest. Arkusz numer 6 to są karty. 6 kart i z tyłu zielona koronka, taka gęsta. I tak wygląda kolekcja. Tutaj mamy jeszcze 7 i 8, dwa arkusze dodatkowe dodatków. Tu są właśnie te wszystkie konwalijki, różne bukiety i rameczki. I z tyłu mamy taki sam arkusz jak ten tutaj zielony, który był wcześniej, tylko że właśnie na tych, z tych drugich kolorów, że tak powiem, gdzie ten arkusz był. O, to są te same arkusze, tylko właśnie na innej kolorystyce. Natomiast tutaj mamy znowu kółeczka, tutaj mamy do wycięcia, możemy wyciąć i tu będzie napis na środku umieścić, tak samo jak tutaj takie labele i drobniutkie kwiatuszki, a z drugiej strony gładziutka, wielka taka duża korona na takim, koronka na tym tle, które widzieliśmy. Także bardzo ładna, ujednolicona bardzo kolekcja do wszystkich tych właśnie komunijno, No w sumie to głównie komunijne, ale przez te kwiaty, przez te takie tutaj kolorystykę ładną, no to jest też bardzo uniwersalna kolekcja. Kolejną firmą, która zgodziła się na prezentację swoich papierów na moim kanale, to firma Alchemy of Art, czyli firma Karoliny Bukowskiej. I tutaj mamy dwie kolekcje. Pierwszą z nich kolekcja Touch of Spring. Bardzo ładne kolory ma ta kolekcja. Ona ma takie nietuzinkowe, taki właśnie brąz połączony z brudnym różem, trochę fioletu. Także zobaczmy, jak to wygląda. Na okładce mamy mnóstwo kwiatów, listków i ptaszków. Tutaj też motylki się pojawiają. I tutaj mamy pierwszy arkusz, bardzo ładne kompozycje. Karoliny papiery są znane właśnie z wielu warstw. Tutaj w ogóle pierwszy raz chyba widzę taki papier, który nie do końca jest, tutaj jest jakby białe tło pozostawione i na końcu tylko jest zaprezentowany tutaj te właśnie kleksy kolorowe. No naprawdę bardzo, bardzo mi się to podoba. I tutaj właśnie mamy ten kolor taki nietuzinkowy, to nie jest brąz, to nie jest fiolet, to nie jest zieleń, to jest po prostu jakiś zbiór różnych kolorystyki różnej. Arkusz z takim kolorem naprawdę takim, no nie da się go nawet za bardzo opisać, taki przetarty, który wydawałoby się, że jakby tutaj te kolorystyki nie bardzo z sobą grały, a naprawdę bardzo fajnie się komponuje. Także to jest pierwszy arkusz, Dotyk wiosny. Tutaj chyba arkusze mają tytuł. Nie, dobra, to jest nazwa kolekcji. Arkusz numer 2. Skrzypce piękne, tutaj są te same powtórzone ptaki i tak samo tutaj, które są w tych dodatkach, właśnie zakropione w te kwiaty. I z tyłu duży arkusz z patternem z żuraw albo czapla, nigdy nie pamiętam, chyba żuraw, ale nie jestem też pewna, jestem beznadziejna, słuchajcie, sorry. Ale też takie poprzecierane. Arkusz numer 3. Tu kolorystycznie się bardzo różnie dzieje, naprawdę są takie plamy, kleksy powrzucane. Także bardzo ciekawe to jest kompozycja, bardzo ładnie wygląda. I tutaj mamy kompozycję na dole, a na drugiej stronie podobny arkusz do tego, tylko zobaczcie, troszkę inny, bardziej w ten brąz. Tutaj jest poszła Karola i właśnie te przetarcia jaśniejsze. Arkusz numer 4, taki fiolet przebijający się, bijący się z <laughs> takim lekkim jakimś brązikiem jasnym. I tutaj kompozycje są na górze, a z drugiej strony znowu trudno określić kolor pomiędzy jakimś takim tutaj jaśniejszym, błękitnym, trochę miętowym, tutaj już taki granat. Bardzo ciekawe to jest. No i tutaj znowu kolejny arkusz numer 5, znowu te kleksy i kompozycje z tymi ptakami. I tutaj mamy połączenie właśnie tych dwóch kolorystyk, czyli tego brązu, który w tle przebija z tymi kwiatami, które tu jest w ogóle Tutaj mamy takiego dużego motyla, on wygląda jak jeden z kwiatów, a to jest tak naprawdę motyl, także bardzo ciekawe. I tutaj na koniec, na szóstym arkuszu mamy mniejsze arkusze 15 na 15. Tutaj są takie jakieś dłuższe i mniejsze karty, a na drugiej stronie też pattern z kompozycji i z motyli i w tle też ta kolorystyka kolekcji. Arkuszem dodatków, w arkuszu dodatków mamy zarówno kwiaty, jak i takie elementy bardziej uniwersalne, klatki, poduszki, kubeczki, tutaj jakieś gorsety, także taki uniwersalny dwustronny arkusz. To jest kolekcja Touch of Spring, czyli dotyk wiosny. I oczywiście mamy też 20 na 20 i tutaj mamy w tym 24 papiery po 4 z każdego, po 4 z każdego wzoru. Teraz przyjrzymy się bliżej kolekcji Provence Weekend, czyli Weekend w Prowansji. Druga nowa kolekcja, <clears throat> takie właśnie fiolety, też brązy, zielenie, także taka, wiecie, prowansalska. Tutaj mamy na okładce dodatki kwiatowe, elementy do wycięcia, motyle. Samo motyle to już jest super. <laughs> Pierwszy arkusz to jest taki malutki jakby pokoik, zdjęcie takiego pokoiku na Prowansji, prowansalskiego. I tutaj mamy okno na zewnątrz i z tyłu kwiaty, bardzo mocno zdistresowane tutaj boki i różne kompozycje kwiatowe. Tutaj mamy taki krajobraz w dużym wianuszku <clears throat> i z tyłu bardzo ładna zieleń, fajna też na listki. Tutaj mamy altankę taką szklaną, tu jakaś, wiecie, figura. Bardzo delikatne kolory, też bardzo dużo ma nałożonych warstw. Tu jest taki, wiecie, róż, fiolecik, lila róż, taki bym powiedziała. I tutaj podobny brąz jak w tej kolekcji poprzedniej, też taki właśnie poprzecierany. I tutaj delikatne połączenie tego brązu z tym właśnie fioletem, kalosze w kompozycji. I tutaj mamy taki piknik. I z tyłu podobny arkusz jak tamten, tylko troszeczkę inne kompozycje kwiatowe, ale też taki mocno zdistresowany. Tutaj mamy <clears throat> kompozycję z jednej i z drugiej strony. Tutaj są takie jakieś szpule z tymi z nożyczkami. No tu jakiś taki list też z tymi samymi szpulami i dużo damaska. Tutaj dużo też warstw z tyłu, fioletowe, duże, distresowe takie co? Dechy.
I tutaj mamy arkusz numer 6. Też bardzo fajne połączenie kolorów, taki jakby dzielony arkusz. Dużo kompozycji kwiatowych. I z drugiej strony taki pomarańczowo, różowo, czerwono, brązowo. Nie wiem, jak jakiś kolor <laughs> można znaleźć, ale jest tego sporo. No i oczywiście mamy arkusz dodatków. I tutaj mamy arkusz dodatków taki właśnie, nie wiem, bardzo różnorodne w sumie, tak? Tu jest jakieś wiosenne, tu jakaś kobieta z kwiatami, tu jakaś taczka, domek dla ptaków, tu jakiś gramofon, oczywiście motyle, waga, także dużo się tutaj dzieje, koło, serce, także dużo takich elementów dodatkowych. No i oczywiście tak samo te same papiery dostępne w rozmiarze 20 na 20, gdzie mamy po dwie z każdego, po dwa z każdego, po dwa, po cztery, przepraszam, po cztery z każdego arkusza. Nie wiem, czy ten arkusz wyszedł też w lutym, ale generalnie chcę Wam go pokazać, bo bardzo fajne jest właśnie na wiosenne projekty. Śliczne tutaj takie królisie, postkarty takie fajne i dodatki. Też to jest taki arkusz dodatkowy i z drugiej strony mamy też królisie, bo to są dwustronne tutaj. I taki bardzo fajne kolorki, różowo, zielono, żółty, krata, także też Wam się może spodobać. Tak prezentują się wszystkie nowości, no nie wszystkie, ale część nowości z lutego. Także mam nadzieję, że podoba Wam się taka seria filmów. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu, bo też od Waszego zainteresowania będzie zależało zainteresowanie firm, które będą mi ewentualnie podsyłały nowości. A teraz pokażę Wam paczuszkę dla osoby, która zgarnie troszeczkę papierów. W komentarzu, tak jak Wam mówiłam, wpiszcie mi po prostu, czy uważacie, że takie filmy się faktycznie Wam przydadzą i czy taka prezentacja jest dla Was ok. A ja prześlę jednej osobie paczuszkę i tutaj prześlę Wam jedną kolekcję tutaj małą Let's Celebrate z firmy ZoJu. Nową Celebrations Blue z dwoma arkuszami dodatków z kwiatami przepięknymi. Małą kolekcję 15 na 15 z Lovely Day. Dużą kolekcję 15 na 15, Boże, <laughs> dużą kolekcję 30 na 30, oczywiście z dodatkami. Z dodatkami Lovely Day 7 i 8. I tutaj jeszcze tą kolekcję Springtime właśnie na nadchodzące święta. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą. Także serdecznie zapraszam do komentowania. No i cóż, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach. Pamiętajcie, regularnie w środę o 21, w piątek o 19 i w niedzielę o 19. Z teamem widzimy się we wtorek o godzinie 14. No i tam niektóre jeszcze filmy dodatkowe się będą pojawiać w międzyczasie. Także zapraszam do subskrypcji i pozdrawiam Was serdecznie.
Jeśli podoba Ci się na moim kanale, to serdecznie zapraszam do wsparcia kanału. Można to zrobić na dwa sposoby, klikając klawisz wesprzyj lub podziękuj. Jeśli chcesz otrzymywać regularnie informacje o moich nowych filmach, to koniecznie zasubskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek, żeby dostawać wszystkie powiadomienia.